Johnny Nestir. I nie wiem, gdzie jest moja parówka. No bo ja miałem sobie gdzieś parówkę i byłem w kiblu, byłem oglądać filmy i przychodzę do was z takim zapytaniem, czy wy wiecie, gdzie jest moja parówka? Bo ja, bo ja naprawdę nie wiem. No przecież ja ją zostawiłem w kiblu. <laughs> No wracam.
Day two. Day three. Day four.
W kiblu jej nie ma. No nie, nie wiem, gdzie ona jest, no. Nie wiem, no. Ja znalazłem swoją parówkę. Prima!
Masz. Poczęstuj się. Nie dla psa, kurwa! Nie no, żartowałem. Po, poczęstujcie się. Jednego zjecie, spróbujecie, jak to smakuje. A kurwa, nie dla psa, kurwa! Nie dla śmiecia, dla pana to! Nie no, sorry, żartowałem.